Dzień dobry, witam na moim kanale. Chciałbym zacząć od oto tej księgi. Jest to katalog części zamiennych, który dostałem od, sobie muszę nazwisko przypomnieć, od Wojciecha Sierpińskiego, za co bardzo mu dziękuję. Jest to bardzo przydatna rzecz. <clears throat> Co prawda to jest katalog części, ale mniej więcej można zobaczyć, co jak jest złożone. No to są oczywiście te filtry paliwa, które z powietrzem pomyliłem, niestety. Nie wiem, czemu tak się stało, no ale trudno. Nic. Nie myli się ten, kto nic nie robi. I teraz idziemy zmieniać pompę wtryskową w Zetorku. Tak jak wspomniałem prędzej, jest do wymiany. Właściwie do wymiany. Muszę po prostu tą oddać, tak? Bo okazało się, że jednak był nagar na głowicy, to nie była pompa. I dałem oczywiście swoją pompę do regeneracji. No i teraz się okaże, jak Zetorek będzie chodził. Więc znajdujemy się przy Zetorze. No i teraz <clears throat> sprawa wygląda tak. Pamiętajcie, że zawsze trzeba ten przewód odłączyć. Tam jest do pompki zasilającej na dole. Drugi przewód idzie do filtrów paliwa jako zasilanie, a tu powrót z filtrów <clears throat> bezpośrednio do pompy wtryskowej, tu w tym miejscu. Nowego typu pompa ma zazwyczaj smarowanie centralne. Ta jeszcze tego nie posiada, <clears throat> więc trzeba tutaj wlać olej. Ostatnio jak wlewałem olej, tu umieścił się około 0,7 litra. Ale jeszcze dzisiaj to dokładnie sprawdzę, bo mam taką strzykawkę setkę i będę wlewał olej i wtedy będziemy wiedzieć, ile dokładnie tutaj się go mieści. Więc ja się biorę dalej za wyciąganie i zobaczymy się za chwilę. Teraz taka bardzo ważna kwestia. Zazwyczaj jak się daje pompę do pompiarza, to ta dźwigienka jest zdjęta i u mnie jest tak samo. No jak uzupełnić to, żeby się wszystko zgrywało? Bierzecie dźwigienkę do końca, tutaj dopychacie, o, i wtedy widać, w jakiej jest pozycji. No i mniej więcej tu mamy ten bolczyk, równa się tu z tą krawędzią. No i też tak to przełożymy. Tutaj jest już pompa wyjęta, <clears throat> jak widać. I za chwilę montujemy drugą. Więc tak jak wspomniałem, do pompy weszło 0,7 litra oleju. Pompa jest zamontowana. <clears throat> Rurki do wtrysków również. Teraz zabieramy się za rurki do paliwa. Pierwszą rurkę mamy zamontowane. Jesteśmy w trakcie jej dokręcenia.
Zakładamy takie podkładki metalowe z gumką. Również to są podkładki jednorazowe. Ale najpierw zaczynamy od tej małej, gdyż jest ją trochę ciężej przykręcić. Jeszcze 17 gdzieś nam spadła. Klucz odnaleziony. <coughs> Więc zabieramy się za dokręcanie. Teraz robimy taki myk, żeby było nam lżej odpowietrzyć. Więc pompujemy już paliwo. O, słyszycie, jak idzie powietrze? O. Powietrze nam ładnie zeszło. Dokręcamy zawsze najlepiej oczkiem. Jak oczkiem dokręcamy, to mamy pewność, że nam się klucz nie ześlizgnie. Tą dolną też poprawimy. O. No i teraz zabieramy się za montaż rurki trzeciej. Oczywiście prędzej je sobie wydmuchałem. Tam mi tu trochę śniegu naszło. Czyścimy szmatką.
Dobra. Mamy załapane. Teraz kręcimy kluczem. Tą dokręcamy od razu na dobre. A tą małą dopiero jak przepompujemy troszkę paliwa. <coughs> Trochę słaba ta moja instrukcja. No ale trochę się śpieszyłem i o kilku po prostu no zapomniałem kamerę włączyć, no. Nie jestem jeszcze do tej kamery tak przyzwyczajony. Sprawdzamy jeszcze. Teraz trzeba dokręcić teraz pompę. O, teraz słychać, jak zaworek odbija. Dobra, już zetorka nie będę odpalał. Dużo pytań jest, jak to się nazywa. Ten uchwyt dorobiłem sam, tak jak prędzej mówiłem. To się nazywa odbojnik do drzwi Zetor z blokadą. I to są dwa elementy. Tu jest na imbus szóstka śruba na imbus do środka, tu tak samo. Ramię lustra uniwersalne. Nie pamiętam, ile kosztowało. Takie ramiona idzie kupić w zwykłym lokalnym sklepie. Te lusterka tak samo. Aczkolwiek mogłem troszkę wziąć mniejsze, bo mi tam haczą o ten. Ale jeszcze mam trochę możliwość z 2 cm dać je niżej. Jeżeli dalej będzie mi wadzić, to sobie przedłużę tę rurkę i tyle, no. <clears throat> Obciążniki są na kołach, po 4 pierścienie. <clears throat> Do przodu będę robił skrzynię.
Taka ważna informacja, jak montować skrzynię czy cokolwiek. Starajcie się zawsze dać jak najdalej tutaj na te śruby, gdyż wtedy tu jest cały wspornik, tak? Dotąd jest wspornik. Wszyscy niektórzy dają tutaj tylko dotąd i wtedy to wszystko śruby wyrywa. Dajcie chociaż minimalnie tu do tej śruby, ale najlepiej jeszcze do tej. To jest 15 cm, no na dwie strony, niech to będzie większy koszt 50 zł, no ale naprawdę warto, tak? Także <clears throat> następna scena. Witam was wszystkich kolejnego dnia, a dzisiaj będą testy, jak sobie byczek poradzi. Także czekajcie, zaraz będzie transport obornika na pole i zobaczymy, jak sobie Zetorek poradzi z HL-ką. Pojedzie tylko z jedną, no bo jest dużo śniegu, żeby ciągnika nie przemęczać. Ma napęd na 4 koła, ale jeszcze nie ma z przodu obciążenia, także żeby ciągnik sobie przeszedł. No, oczywiście żółta z turem. Taki obciążnik jakiś tam sobie jest. Zabieramy się za ładowanie. Jedziemy! Zobaczymy, jak sobie Zetor poradzi za chwilę. Przedni napęd mamy załączony. Musimy się gdzieś tu wbić.
Idzie jak przecinak! Prawda, tu dużego ładunku nie ma, ale coś jest na tej przyczepie. No to dwójeczka i mała kupeczka gnoju została. <laughs> Zobaczcie, żółw działa. Teraz taka kwestia, jak zmieniam biegi. Wyłączam drugi raz sprzęgło, przygazówka i włączamy. Jest to już dzisiaj ostatnia przyczepa.
Więcej dzisiaj nie wywozimy, bo mamy inne zajęcia jeszcze, ale na razie na chwilę nam starczy. Tak, zwykle śniegu naleciało. Mówię wam, naprawdę, ja miałbym się teraz przesiąść i jechać 60 z tym, no naprawdę to jest niebo a ziemia, także jestem naprawdę zadowolony z tego traktoru. To jest dopiero początek, bo to jest jego pierwsza praca na gospodarstwie dzisiaj. No, oby byczek był dobry. Dobra, ja zamykam burtę i jadę dalej, także to będzie w tym odcinku na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego razu. Na razie. Pamiętajcie, zostawcie dla mnie łapkę do góry, taką fajną, i dajcie subskrypcję, żeby być na bieżąco.